W ostatnim odcinku tłumaczyłem pojęcie funkcji. No i mam nadzieję, że oglądaliście ten odcinek bardzo uważnie i udało Wam się go zrozumieć, ponieważ no, <laughs> na tym etapie już trzeba myśleć troszkę inaczej, trochę bardziej jak programista, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie oparty na właśnie tym poprzednim, czyli będziemy się zajmować modułami. Więc co to jest moduł? Moduły już poznaliśmy, używaliśmy nawet jednego modułu i był to moduł time, czyli jeśli wpiszemy import, to importujemy moduł. Jeśli tutaj zaczniemy wpisywać time, to PyCharm nam już podpowiada, że mamy tutaj moduł time, mamy tu też kilka innych. No i ten właśnie moduł time jest z prawej strony pokazany, skąd on pochodzi. No i tutaj napisane jest, że jest to built-in, czyli jest to moduł wbudowany, czyli wbudowany po prostu w standardowe w moduły Pythona. Czyli jest razem z Pythonem, jak instalujemy Pythona, to również uzyskujemy do niego dostęp. No ale oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby utworzyć własny moduł i właśnie teraz to zrobimy, więc to będzie nasz główny plik, który będziemy uruchamiać. Nazywa się on run. No i oczywiście uruchamiamy go dzięki temu, że tutaj mamy w konfiguracji wybrany właśnie ten plik. Ale możemy sobie tworzyć nowy plik, więc na razie tutaj to usunę. Pozostawimy go chwilowo pustym. No i utworzymy sobie nowy plik tutaj z lewej strony, czyli dodamy nowy plik do projektu. Klikając prawym przyciskiem na projekt, wybieramy New i wybieramy Python file. Możemy go nazwać, nie wiem, jak go nazwę, powiedzmy, nie wiem, hello, albo nie wiem, foo. To jest taki placeholder, nic ta nazwa nie oznacza, możemy tutaj wpisać dosłownie cokolwiek. No i klikamy OK. Z lewej strony pojawia nam się ten plik w projekcie i oczywiście również nam się od razu otwiera. No i tutaj w tym pliku możemy teraz zadeklarować jakieś własne funkcje. Więc zadeklarujmy sobie jakąś funkcję, powiedzmy, weźmiemy sobie test, nazwiemy ją i ona będzie miała jeden argument, powiedzmy, że nazwiemy go tekst. No i będziemy chcieli, żeby ta funkcja wypisywała nam tekst do konsoli, do terminalu, więc dajemy print, dajemy powiedzmy test, dwukropek. Tutaj dajemy, żeby nie tworzyło nowej linijki. No i dajemy print text. Oczywiście to, co ja tutaj teraz robię, że to end dodaję, to nie powinno się tak robić. Znaczy, no można, ale jest na to lepszy sposób. No ale jeszcze nie jesteśmy na tym etapie, jeszcze ja tego nie wytłumaczyłem, więc tak będzie prościej. No i teraz ta funkcja po prostu, jeśli ją wywołamy, to jako argument podamy jakiś tekst, to do konsoli nam wypisze test, dwukropek i ten tekst, który podaliśmy jako argument. Bardzo prosta funkcja, nic nie ma tutaj chyba co tłumaczyć, nic nie trzeba. No ale teraz Możemy przejść do naszego głównego pliku, czyli tego, którego nam PyCharm uruchamia. Jeśli teraz damy play, no to nic się nie wykona, bo plik ten jest pusty. Ale możemy teraz zaimportować nasz plik foo. Jak widać, podajemy już bez rozszerzenia, czyli .py i tutaj nam PyCharm nawet podpowiada, jeśli damy import f, to pisze, że jest foo i znajduje się on na dysku D, projekty Python, YouTube, czyli tam, gdzie utworzyłem ten projekt. No i importujemy ten moduł, czyli nasz plik teraz, wpisaliśmy do niego funkcję i stał się on modułem. Możemy go normalnie importować. No i oczywiście możemy używać jakiejś funkcji z tego modułu. Powiedzmy, że wypiszemy print. Jak ja tutaj napisałem, dałem test. Napiszmy, nie wiem, hello world, żeby widzieć, że się uruchamia. No i teraz z modułu foo, czyli piszemy jego nazwę, dajemy kropkę i PyCharm nam podpowiada, że w tym module znajduje się jedna funkcja, funkcja test i musimy podać jakiś tekst jako argument. Więc dajemy test i podajemy na przykład, nie wiem, bar. To jest taki placeholder foo bar. <laughs> Nie wiem w sumie, skąd się to wzięło, to jest ciekawe, ale nieważne. No więc mamy bar, nie wiem, napiszmy world, nie wiem, Apple, cokolwiek. No i teraz damy play. I jak widać, najpierw wykonał się hello world z naszego głównego pliku, a potem wykonaliśmy funkcję test z pliku, czyli z modułu foo, no bo ta funkcja jest tutaj, czyli po prostu wypisuję test dwukropek bar world apple. I po co to jest zrobione? Głównie po to, żeby rozdzielać jeden plik na kilka, żeby nie tworzyć na przykład przy większych projektach w jednym pliku powiedzmy 3000 linijek, tylko rozdzielać je jakoś tematycznie. Powiedzmy, ten plik będzie odpowiedzialny za, nie wiem, za nie wiem, pobieranie jakichś filmów w jakiejś aplikacji. Inny plik będzie odpowiedzialny za odtwarzanie tych filmów, jeszcze inny za pobieranie napisów do ich. No i tam będziemy mieli korespondujące odpowiednie funkcje od tego, na przykład sprawdź, czy w bazie danych jest ten film, pobierz, daj mi link do tego filmu, żeby go pobrać, na przykład, no i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, pobierz listę, nie wiem, ścieżek dźwiękowych, coś w tym stylu. Więc po prostu jest to zrobione w ten sposób, żeby móc rozdzielić jakoś tematycznie nasze funkcje na kilka plików, żeby to było jeszcze bardziej czytelne. Możecie już teraz zauważyć, że wszystko, czego się teraz uczymy, jest właśnie podyktowane takiej zwiększonej czytelności kodu, żeby jakoś to układać. No i teraz może się to wydawać, przynajmniej mi się tak wydawało na początku, że strasznie dużo tego jest. Możemy to dzielić na pliki, potem jeszcze poznamy klasy, które również są jakby, żeby zwiększyć czytelność kodu i jego organizację.
Więc jest masa tych rzeczy, które pozwalają nam jakoś to organizować. Na początku wydawało mi się to dość, dość przerośnięte, że no, za dużo tego jest, ale przy dużych projektach jest to naprawdę bardzo, bardzo potrzebne i jak najbardziej pożądane. Więc dokończę oczywiście teraz jeszcze, mamy tutaj oprócz tego import, mamy inne możliwości importowania funkcji z modułów. Aktualnie jeśli wpiszemy import foo, to po prostu importujemy jakby nazwę foo i potem możemy dać kropkę i wpisać jakąś funkcję. Więc dodajmy tutaj jakąś funkcję, powiedzmy funkcja, nie wiem, no nie wiem, powiedzmy no Apple. Tak po prostu. No i też dajmy tutaj, nie wiem, tekst też jako argument i powiedzmy, że będzie robić to samo. Czyli skopiujmy to. Tylko zamiast test będzie wypisywać Apple. No i teraz tutaj jeśli damy foo, kropka, to teraz widzimy dwie funkcje. Mamy tą funkcję Apple i też jako argument możemy podać, nie wiem, iPhone. Tego się nikt nie spodziewał. No i damy play, jak widać te funkcje się wykonują. Mamy test bar, test world, test Apple i Apple iPhone. No ale możemy na przykład, jeśli używamy jakiegoś modułu większego, nie wiem, ktoś zaprojektował moduł, my go pobraliśmy i potrzebujemy na przykład tylko jednej funkcji z niego, to nie ma sensu importować całego tego modułu. Wystarczy, że zaimportujemy jedną funkcję. I możemy to zrobić w ten sposób, że zamiast import wpiszemy from, czyli z, czyli wpisujemy z foo, importujemy funkcję test. No i teraz możemy tej funkcji test używać tak samo, jakby ta funkcja była zadeklarowana nie tutaj, tylko tutaj. Czyli po prostu już nie musimy pisać foo. Jak damy foo kropka, to PyCharm nas informuje, że nie wie, co to jest. Więc możemy od razu wpisać test i jakiś testowy tutaj podać argument. No jak widać, ona się normalnie wykonuje, czyli jakby skopiowaliśmy tą funkcję z tego pliku i wkleiliśmy ją jakby tutaj. W ten sposób to działa. Po przecinkach możemy podać nawet inne funkcje, jeśli chcemy kilka zaimportować, czyli z foo importujemy powiedzmy test i apple. I w ten sposób nie musimy tego podawać, nie musimy zaczynać foo.test, tylko po prostu od razu podajemy funkcję i możemy dać tutaj na przykład apple, nie wiem, Mac. No i dajemy play, mamy test bar i Apple Mac. Czyli jakby po prostu importujemy te funkcje całe jakby do tego pliku, a nie jakby nie odwołujemy się do tych funkcji, jakby były w innym pliku, jak w module. Tak samo możemy robić oczywiście z funkcją time. Jak wcześniej robiliśmy import time i dajemy time.sleep, czyli żeby zatrzymać program na kilka sekund.
Tutaj wezmę A, print B, a i się nawiasy usuwają. No to widać, że zatrzyma się na 5 sekund, trochę za dużo to wybrałem, ale dobra. Wiecie, o co mi chodzi. To możemy oczywiście zamiast tego wpisać from time, import sleep i wtedy nie musimy tego time kropka podawać. Możemy od razu sleep, tak jakbyśmy my tutaj ją zadeklarowali. I działa to dokładnie tak samo. Istnieje jeszcze inna rzecz. Co jeśli byśmy chcieli na przykład wszystkie funkcje zaimportować do danego modułu, tak żeby nie pisać tego foo kropka na początku, czyli nazwę modułu na początku i kropka i tak dalej. Możemy to zrobić w ten sposób, że wpiszemy import, znaczy from foo, czyli z tego pliku importujemy wszystko. Gwiazdka bardzo często oznacza właśnie wszystko. No i teraz możemy tych dwóch funkcji, które tutaj mamy, czyli test hello, jak to było? Apple, nie wiem, drzewo. <laughs> To jest totalnie bez... No dobra, powiedzmy. No jak widać, one wszystkie działają. Jeśli mielibyśmy tutaj więcej funkcji, to one wszystkie by się zaimportowały i moglibyśmy tutaj tego używać. Dlaczego jest to tak zrobione? Nie mówię, nie wiem. Ktoś by mógł pomyśleć, że wystarczy, dlaczego nie zrobili tak, że po prostu dajemy import foo i dlaczego nam nie importuje wszystkich funkcji, tak żeby można było je w ten sposób używać. Otóż ktoś może też mieć tutaj funkcję test własną zadeklarowaną o takiej samej nazwie. I powiedzmy, że no, zróbmy na przykład tę funkcję bez argumentu i tę funkcję też bez argumentu i po prostu będziemy wypisywać tekst, żeby widzieć, która funkcja nam się wykonuje. Test w foo. A tutaj damy, nie wiem, test 2. I damy print test 2 w foo. No a tutaj damy print test w run, czyli w naszym głównym pliku. Co się stanie, jeśli teraz wykonamy funkcję test? Otóż najpierw PyCharm nas poinformuje, że... Znaczy on o niczym nas poinformuje, po prostu nam wypisze że tą funkcję, którą zadeklarowaliśmy ostatnio, czyli tą, którą tutaj mamy tutaj. Jeśli to skopiujemy w ten sposób, to będziemy mieli test foo. Czyli jeśli nazwy się pokrywają, to zostaje użyta ta ostatnia, która została zadeklarowana. No ale powiedzmy, że nie chcemy tak, że nie potrzebujemy funkcji test.
Tylko potrzebujemy na przykład też tej funkcji i u nas mamy tą funkcję i nie chcemy ich zmieniać, a chcemy obu użyć na przykład, prawda? No to możemy zrobić takie coś, że dajemy from foo import test i teraz dajemy słówko as i na przykład test foo. No i teraz możemy, jeśli użyjemy test, no to pojawi nam się to, a jeśli damy test foo, to uruchomi się ta funkcja, czyli jakby zmieniliśmy ją nazwę. No jeśli damy play, no to jak widać działa to bez zarzutu. No oczywiście zamiast tego możemy po prostu dawać import test, znaczy foo, no i pisać foo.test, czyli w ten sposób. I tak samo to zadziała, tylko oczywiście będziemy musieli to foo. Na początku pisać. No i dobra, to było na tyle w tym odcinku. W następnym już zajmujemy się plikami, a potem powoli już idąc w kierunku klas, czyli w kierunku obiektowości.